W Gdańsku odbyła się uroczystość upamiętniająca 80. rocznicę zamachu na Adolfa Hitlera. Stojący za tym nazistowski oficer Klaus von Stauffenberg był za kolonizowaniem Polski. Dziwi zatem, dlaczego dziś pamięć o hitlerowcach czci się w polskich instytucjach publicznych. Przewodniczący niemieckiego Bundestagu Norbert Lammert uważa, że zamach powinien być symbolem przyzwoitości i odwagi cywilnej. No zupełnie innego zdania są historycy. Konrad Chmioła.
Klaus von Stauffenberg był wiernym Adolfowi Hitlerowi faszystą. Przyczyną jego buntu przeciwko Führerowi był strach przed nadchodzącą klęską III Rzeszy. Stauffenberg wierzył, że gdy Hitler zginie, Niemcy podpiszą z aliantami pokój, co oznacza, że wcale nie porzucił marzeń o budowie imperium. Poseł PiS Kacper Płażyński złożył zawiadomienie do prokuratury o podejrzeniu popełnienia przestępstwa w związku z gloryfikacją nazizmu.
Moim zdaniem Radosław Sikorski, minister spraw zagranicznych, czym prędzej powinien wezwać ambasadora niemieckiego do MSZ-u polskiego z żądaniem złożenia dokładnych wyjaśnień, jak taka impreza mogła mieć miejsce nie tylko w Gdańsku, ale gdziekolwiek w Polsce.
Uroczystość upamiętniająca 80. rocznicę nieudanego zamachu na Adolfa Hitlera odbyła się w Dworze Artusa w Gdańsku. Polskę reprezentował były ambasador w Berlinie Janusz Reiter. Głos zabrał także Norbert Lammert, były przewodniczący niemieckiego Bundestagu. Przekonywał, że Stauffenberg, planując zamach, kierował się dobrem ówczesnej Europy.
Powstanie z 20 lipca 1944 roku jest dzisiaj symbolem przyzwoitości i odwagi cywilnej. Zamachowcy nie byli oczywiście krystalicznymi demokratami, byli ludźmi swoich czasów powiązanymi z realiami ich społecznego pochodzenia.
Używanie wobec tego słowa powstanie jest bardzo niestosowną próbą wybielania niemieckiego nazizmu, bo von Stauffenberg nie dokonał zamachu na Adolfa Hitlera po to, aby ulżyć narodom okupowanym, ale po to, aby dokończyć dzieła zniszczenia.
Niemcy starają się zatrzeć pamięć także o tym, że Stauffenberg był rasistą. Potwierdza to jego prywatna korespondencja. Polaków nazywał motłochem, który, aby się dobrze czuć, najwyraźniej potrzebuje batoga, czyli skórzanego bicza. Mimo to pamięć o nazistowskim oficerze jest czczona w polskich instytucjach publicznych.
Kiedy we wrześniu 1939 roku podbijał Polskę razem z armią niemiecką, wypowiadał się o Polakach, o Polsce pogardliwie, jako o motłochu, który trzeba podbić, skolonizować i traktować jako tanią siłę roboczą.
To jest odzwierciedlenie poglądów tego środowiska, środowiska wojskowo-arystokratycznego i odbicie ich stosunku do sąsiadów ze wschodniej Europy, ale nie tylko ze wschodniej Europy. Byli przekonani o swojej wyższości.
Nie jest tajemnicą, że Niemcy chcą zrzucić odpowiedzialność za tragedię II wojny światowej na nazistów. W tym kontekście na uwagę zasługuje fakt, że przy wejściu do niemieckiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych w Berlinie znajduje się grafika ilustrująca dzieje Niemiec z przełomu XIX i XX wieku. Nie ma na niej informacji o rozpoczęciu II wojny światowej, agresji na Polskę.
Niemiecko-sowieckiej współpracy, a niemiecka zagłada Żydów według planszy rozpoczęła się w 1942 roku, a nie jak wskazują źródła w 1939.
To jest próba tworzenia w świadomości Europejczyków przekonania, że Niemcy też byli okupowani przez nazistów. Takiego narodu w Niemczech nie było. Więc stosowano rozmaite figury retoryczne, które miały przeobrazić myślenie w Europie.
Do dzisiaj Niemcy nie wypłaciły Polsce należnych reparacji wojennych za zniszczenia, zagrabione dobra kultury i wymordowanie 6 milionów obywateli. Rząd Zjednoczonej Prawicy wyliczył, że reparacje wynoszą 6 bilionów 220 miliardów złotych.